Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft, zapraszam was do laderka. Gram przeciwko Demsowi Zergowi, wciąż jestem w platynie i jak już mówiłem, jestem w platynie jak najbardziej słusznie, bo hmm, idzie mi kiepsko. Ale, ale to nie o tym chciałem powiedzieć na dobry początek. Na dobry początek chciałem powiedzieć o tym, że dziś wieczorem, czyli dziś jest... E... Shit, co dzisiaj jest? Czwartek. Dziś jest czwartek. Czwartek o dwudziestej gram e, przeciwko Królowi i gram w Wykop Cup. Wykop Cup numer bodajże trzy. E, I myślę, że zrobię z tego stream. Wszystko na to wskazuje. Będzie to, no, tak naprawdę de facto w F P P, w sensie tak jak teraz oglądacie, no bo nie mogę sam komentować swojej własnej gry e, w jakiś inny sposób. Nie ma jakiegoś, jakiejś sprytnej metody niestety. Także no, mam nadzieję, że ktoś, ktoś z was wpadnie, odwiedzi i, i, i zajrzy na streama i w ogóle. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. I no właśnie, teraz miałem nadzieję, że trafię na jakiegoś Terrana, żeby sobie chociaż trochę poćwiczyć. Mm, bo <laughs> no widzicie, platyna, tak? <laughs> Ech, życie. No nic. Um, a w ogóle to jestem wyrodny ojciec, bo zamiast pójść z żoną i córką na spacer, one są w tej chwili na spacerze, to właśnie stwierdziłem, że będę miał chociaż trochę czasu sobie zagrać w StarCrafta i coś poćwiczyć. Oh well, mówię, wyrodny, wyrodny rodzic po prostu ze mnie. Dobra, e, gram przeciwko Zergowi, otwieram od, od gate'a, mapa jeden na jeden, rozsądnie bezpieczne otwarcie. Przeciwko Sixpoolowi pewnie przegrywa przy moim, przy moim zarządzaniu, ale spoko, nie przejmujemy się. Um, tak, tak, co jeszcze mam do powiedzenia? Mam do powiedzenia to, że sorry, że tak mało e, materiałów się pojawia u mnie, no ale sami rozumiecie, mam, mam dobrą wymówkę, mam jedną z najlepszych wymówek, jakie można sobie wyobrazić, także no, rozumiemy się. Okej, ten overload... O, dronka! To była dronka, czy to były lingi? Kurczę, nie zdążyłem zerknąć. No mam szczerą nadzieję, że to nie były lingi, bo jeśli to były lingi, to, to bardzo niedobrze. Nie. Aha, to jest hatch first. I on dronką skautował. No to bardzo odważnie. Eee, Okej, no trudno, ale w takim razie zrobimy tak, zrobimy tak, tak, tak. I zobaczymy, czy jest już trzeci. Jeśli on gra super, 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 super greedy, to yy, będę miał szansę w jakiś sposób go pojechać. Jeśli nie gra super, super greedy, tylko standardowo yy, greedy po zergowemu, no to nie będzie ani dobrze, ani źle. <laughs> a, a, a jeśli zagra jakoś, że tak powiem, defensywnie, to będzie problem.
Defensywnie. No w sensie mam na myśli, że sobie przez chwilę przydronuję na tych dwóch bazach. No tak, tak, że, ta, tak się wyrażę. O. E, no i tam Evolution Chamber, które niestety blokuje mi ekspansję, głupi boots. Um, ale ja się tym nie będę bardzo przejmował. I...
You must construct additional pylons.
Nie mam pojęcia, czy ten four gate wyjdzie, ale... Sorry.
Not enough energy.
O, tak głupio stracić Mothership Core.
You have not enough minerals.
To tylko kwestia czasu, zanim wpadnie na to, żeby zająć się e, moją bazą, więc trzeba się będzie... O, właśnie.
You must construct additional pylons. Base is under attack.
Bardzo dobrze, tak jest. Zajmuj się dłużej Nexusem. To jest świetny plan. A ja się w tym czasie przygotuję. Straciłem czterysta minerałów, powinienem był skancelować, ale trudno.
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
Cold is the void.
We await.
I am the voice of you. You require my skill. We are one with the shadows. Reckoning. Very well.
You must construct additional pylons.
No i to by było na tyle. Lamersko trochę to wygrałem, zdaję sobie z tego sprawę. Ale no, sorry. Okej, to jeszcze raz przypomnienie, Wykop Cup, godzina dwudziesta, dziś S C T StarCraft na Twitchu, stream. Dobra, pozdrawiam, do następnego.